Witajcie w komiksach Marvela okiem Komiksomaniaka, programie, w którym omawiam ciekawe historie ze świata Marvela, zarówno wielkie eventy, wydarzenia do nich prowadzące, jak i pojedyncze przygody. Dzisiaj streszczę wam najważniejsze wydarzenia, które odcisnęły swoje piętno na rasie mutantów Marvela, a także w jaki sposób w ogóle mogło dojść do konfliktu pomiędzy nimi a rasą Inhumans. Mutantom Marvela nigdy nie było łatwo. Już w starożytnym Egipcie En Sabah Nur, zwany potem Apokalipsem, został porzucony na pustyni jako dziecko przez swój szarawy odcień skóry. Powstanie X-Men kilka tysiącleci później wcale nie poprawiło tak bardzo relacji pomiędzy Homo sapiens a Homo superior. Sprawy na pewno nie ułatwili tacy mutanci jak Magneto, którzy przez lata próbowali doprowadzić do wojny pomiędzy dwoma rasami. Mimo tego X-Men zawsze udawało się zapobiec ostatecznemu konfliktowi i pomimo licznych tragedii, takich jak rzeź murloków, mutantów zamieszkujących kanały, czy wymordowanie wielomilionowej Genoszy, państwa mutantów, liczba obdarzonych genem X stale rosła. Największy cios, jaki spadł na dzieci Atomu, przyszedł nie od strony ludzi, a od jednej z nich, córki Magneto, Scarlet Witch. Chociaż dzisiaj zostało już ustalone, że Wanda Maximoff nie jest ani mutantką, ani córką Magneto. Po stracie własnych dzieci użyła ona swoich mocy chaosu, aby zmienić rzeczywistość na taką, w której to mutanci rządzą światem. Taki stan rzeczy nie mógł jednak długo trwać i kiedy przebudzeni bohaterowie stanęli naprzeciw Wandy, ta przywróciła poprzedni obraz świata, na końcu wypowiadając jednak brzemienne w skutkach słowa. Nigdy więcej mutantów. W jednej chwili wszyscy poza stu dziewięćdziesięcioma ośmioma Homo Superior utracili, w większości bezpowrotnie, swoje nadludzkie moce. Następne lata dla X-Men nie polegały więc już na walce o lepsze jutro, o pokojową egzystencję pomiędzy ludźmi a mutantami, ale na zachowaniu własnego gatunku, który znalazł się teraz na wymarciu. Błysk nadziei przynosi mutantom pojawienie się niejakiej Hope, pierwszego naturalnie urodzonego mutanta od czasu tak zwanego Dnia M. Po różnych zawirowaniach, polegających głównie na podróżach w czasie, kolejnych pięciu mutantów otrzymuje swoje moce i są oni od tej pory nazywani generacją Hope. Tak więc wszystko wskazuje na to, że rasa Homo Superior może jeszcze powrócić.
Jednak niedługo później dochodzi do kolejnego wewnętrznego konfliktu, tym razem pomiędzy Cyclopsem a Wolverinem. Ten pierwszy naciska na bojowe szkolenie młodego pokolenia, starając się im wpoić umiejętności konieczne do przetrwania we wrogim świecie. Ten drugi natomiast uważa, że szkoła dla mutantów powinna zapewnić chociaż namiastkę normalnego dzieciństwa i przede wszystkim miejsce, w którym młodzi mutanci mogą poczuć się bezpiecznie. Głównym tematem konfliktu jest oczywiście udział w niebezpiecznych misjach niedoświadczonej jeszcze młodzieży. Ostatecznie dochodzi więc do podziału w X-Men. Stronnicy Cyclopsa pozostają przy nim, natomiast mutanci popierający Wolverina odchodzą, by odbudować dawny Instytut Xaviera, teraz zmieniając jego nazwę na Instytut imienia Jean Grey. Między frakcjami nie ma naturalnie żadnego otwartego konfliktu i w razie większego zagrożenia są gotowi wesprzeć się nawzajem. W teorii, bo zagrożenie nadciąga już bardzo szybko. Kosmiczny byt Feniks po raz kolejny kieruje się w stronę Ziemi, a jego celem wydaje się być nastoletnia Hope Summers, w której kosmiczna moc planuje się zagnieździć. Tu dochodzi do kolejnego ideologicznego starcia pomiędzy Cyclopsem a Wolverinem, którego popierają teraz wszyscy Avengers. Cyclops twierdzi, że Feniks oznacza odrodzenie mutantów i należy przygotować Hope na jego przyjęcie. Wolverine, pamiętając co stało się z Jean Grey, uważa, że nie można dopuścić, by ognisty ptak opętał Hope. Podczas walki Iron-man używa specjalnie skonstruowanej broni, która rozbija moc Feniksa na pięć części. Te trafiają do pięciu mutantów popierających Cyclopsa, w tym oczywiście jego samego. Po wielu kolejnych starciach pomiędzy tak zwanym Phoenix Five a Avengers, których wspiera coraz większa liczba mutantów, cała kosmiczna moc trafia do ciała Cyclopsa. To naturalnie doprowadza go do szaleństwa. Najpierw w pojedynku morduje Charlesa Xaviera, a następnie próbuje spalić powierzchnię całej planety. Zostaje jednak powstrzymany, a Feniks zgodnie z pierwotnym planem trafia do Hope. Ta jednak, nauczona przez pewnego przyjaznego pajęczaka z sąsiedztwa o wartości wielkiej mocy i wielkiej odpowiedzialności, z pomocą Scarlet Witch pozbywa się kosmicznej mocy. Chwilę później wykrywająca mutantów Cerebros zaczyna rejestrować kolejne aktywacje genu X na całym świecie. Tak więc, pomimo może niewłaściwego podejścia do całej sprawy, to Cyclops ostatecznie miał rację. On sam jednak za zamordowanie Xaviera trafia do więzienia. I tu warto przypomnieć, że Jean Grey swego czasu unicestwiła cały układ planetarny, dosłownie zniszczyła gwiazdę. Pochłonęło to życia miliardów istnień, ale została za to pogłaskana po główce. Cholera, Marvel zawsze miał bardzo liberalne podejście w kwestii mordowania kosmitów.
Z więzienia Cyclopsowi bardzo szybko udaje się uciec i zakłada kolejną szkołę działającą z podziemia, ponieważ od tej pory on, jak i jego stronnictwo, są poszukiwani przez prawo jako mutanci terroryści. Tymczasem Wolverine powraca, by prowadzić dalej swoją szkołę, niestety wkrótce później najpierw traci swój czynnik gojący, a następnie swoje życie. W międzyczasie król rasy Inhumans Black Bolt wywołuje detonację całego zapasu świętego dla owej rasy Terrigenu, przy okazji niszcząc królewskie miasto Attilan. Powstałe na skutek eksplozji dwie chmury Terrigenu zaczynają przemieszczać się po świecie, obdarzając mocami każdego, kto posiada gen Inhumans. Niestety owa decyzja Black Bolta okazała się dla mutantów bardzo brzemienna w skutkach. Ale o tym już innym razem.
Przedstawiona przeze mnie historia jest oczywiście tylko naprawdę telegraficznym skrótem wszystkich dziejów Marvelowych mutantów. Chciałem przede wszystkim zaznaczyć te momenty, w których ich populacja gwałtownie się zmieniała, które naprawdę zaważały na losie całej rasy. No i oczywiście wprowadzić do wydarzeń Death of X czy Inhumans versus X-Men, o których również na moim kanale opowiem. Warto tutaj zaznaczyć, że te zmiany w mutantach często były powodowane nie tyle jakąś, jakimiś decyzjami kreatywnymi, a po prostu decyzjami biznesowymi. W latach dwutysięcznych na przykład film X-Men Bryana Singera odniósł wielki sukces i X-Men wtedy zostali troszeczkę mocniej wypchnięci. Niedługo wcześniej, w latach dziewięćdziesiątych, X-Men byli najpopularniejszą marką komiksową w ogóle, mam na myśli i D C i Marvela. Pierwsza dziesiątka sprzedaży to był Spider-Man, Batman, Spawn, gdzieś w tej dziesiątce, a tak to po prostu pozostałe powiedzmy siedem numerów X-Men, najróżniejsze tytuły. Trzy pierwsze miejsca zwykle same tytuły z X-Men. W pewnym momencie nawet pojawił się projekt w drugą stronę i potężny onslaught doprowadził do tego, że wszyscy niemutanci, no prawie z wyjątkami, na przykład Spider-Man wiadomo, że się w to nie wliczał, ale zostali wyrzuceni ze świata Marvela i w świecie Marvela zostali tylko i wyłącznie sami mutanci. Później oczywiście studio Marvela zaczęło tworzyć własne filmy, do, i tutaj nie mieli praw do X-Men. I zaczęły się znowu najróżniejsze przetasowania, jak na przykład to, żeby nie tworzyć nowych mutantów, bo każdy stworzony mutant automatycznie podchodził pod kontrakt ze studiem Fox i Studio Fox dostawałoby takiego mutanta, więc jednocześnie tworzyliby postacie pod konkurencję. Więc te najróżniejsze zamieszania, najróżniejsze zmiany zwykle były powodowane właśnie decyzjami biznesowymi. I również do pewnego stopnia to, co działo się z Inhumans po tym, kiedy Black Bolt wysadził wielką bombę z Terrigenem i na całym świecie zaczęli pojawiać się nowi Inhumans. Oczywiście w końcu pojawił się serial Legion, tworzony na współpracy Marvela i Foxa. Sprzedaż Marvela zaczęła trochę spadać i postanowili powrócić do swojego statku flagowego, jakimi są właśnie X-Men.
I wszystko to zaczęło się zmieniać, jednak przez lata dokładnie tak to wyglądało. X-Meni mieli wzloty, ich rasa się gwałtownie rozwijała, mieliśmy całą masę mutantów na całym świecie, a potem na przykład pojawiała się Scarlet Witch i mówiła No more mutants i mutanci kompletnie znikali. Potem mieliśmy znowu wielki powrót, a potem znowu spadek i tak to się mniej więcej kręciło. Także jak zwykle piszcie mi, jakie są wasze wspomnienia z tą burzliwą historią X-Men. Na pewno, tak jak wspomniałem, to do czego to dążyło, czyli Death of X, czy Inhumans versus. X-Men, czy kolejny później Resurrection w jakimś stopniu zostanie przeze mnie tutaj przybliżone, a może już zostało, jeżeli oglądacie ten filmik za jakiś czas. Przypominam również, żeby sprawdzać mojego fanpage'a na Facebooku, jeżeli chcecie mieć częste aktualizacje tego, co robię, ponieważ tam zwykle zawczasu piszę, jaki filmik i mniej więcej kiedy się pojawi. Z mojej strony to wszystko, do następnego razu. Cześć!